Cześć wszystkim z mojego pokoju jeszcze, ponieważ dzisiaj zaczynamy vloga z Belgii. Słychać w tle moją mamę. Ale tak, dzisiaj lecę samolotem do Julii, która jest już w Belgii od jakiegoś czasu. Też jak widzicie, zmieniłam trochę fryzurę, także jest inaczej. <laughs> Ale tak, lecimy do Belgii, do Lummen. Na początku i tak zatrzymuję się w Eisen. Boże, w Holandii w każdym razie. I stamtąd mnie odbierze Julia, także będzie super. Cześć kochani! <laughs> Jestem już w domu od paru dni w Polsce. Muszę powiedzieć, że było mi bardzo trudno nagrywać tam takie dłuższe filmiki, ponieważ no, <laughs> dłuższe i krótsze też nie jest tak łatwo, jeżeli chodzi o świat jeździecki, ponieważ faktycznie jeżeli jest się obserwatorem i po prostu z boku się to nagrywa, to ładnie można robić takie estetyczne filmy, a nawet takie dłuższe, z różnych ujęć i tak dalej. Staram się ogólnie, żeby tak było, niestety nie zawsze się to udaje, ale w tym przypadku problemem było to, że po prostu tyle się działo i tyle chciałam się skupić, tak bardzo chciałam się skupić na tym, co się dzieje teraz, żeby jakoś wykorzystać sytuację z właśnie tego wyjazdu, że jestem na tym wyjeździe, że troszkę nagrywałam to w inny sposób. A nagrywałam to tak naprawdę pod TikToka oraz stworzyłam takie krótkie filmiki z każdego dnia, a la pamiętniki, na których nie mówię nic, ale pokazuję jak najwięcej właśnie z przeciągu tego dnia, od rana do wieczora. W większości dni się nie powtarzały, chociaż mieliśmy pewną strukturę. Także teraz Wam po prostu wrzucę tutaj te filmy i będziecie mogli je oglądać. Bo to jest YouTube i to są filmy i filmy się ogląda. No, logiczne, nie? Prawda, Barbara? Tak. Również niektóre filmy możecie obejrzeć troszkę w innym formacie na TikToku. Nazywam się @polap_eq. Też nazwę mam podaną na Instagramie, także zapraszam tam. No i miłego oglądania.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing.
I think about your day and ask you how it is.
Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-through, order my food. Let's stay up.
Mam nadzieję, że się podobało. Wyjazd był przecudowny. Uzmysłowił mi naprawdę, naprawdę dużo. Też spotkanie się z inną kulturą jazdy, chociaż w naszym przypadku jest ona dosyć podobna do tego, co trenujemy na co dzień z moją trenerką, ponieważ ona też była tam parę razy na wyjeździe, więc ona też niektóre elementy nam wprowadza, ale zawsze jest to coś innego. A też mogłam wsiąść na właśnie Corleone, na Korka i mieć trening w takim stylu. To było zupełnie coś innego. No i teraz staram się wprowadzać Gingerka. Staram się wprowadzić niektóre elementy do mojej jazdy, do moich treningów, do tego, co chcę robić z końmi, a więc będzie dużo pracy. Ginger! Przed nami, dużo pomysłów w głowie i działamy. Dzięki wielkie i do zobaczenia.